Dzisiaj zrobimy sto procent w Undead Nightmare. Bez zbędnego pierdzielenia od razu powiem, że sto procent w tym D L C to jest piekło i miliony wyświetleń nie zrekompensują frustracji, jaką miałem. Wersja na PlayStation trzy miała tyle błędów, że skończenie gry było platyną samą w sobie, a wersja na PlayStation pięć posiada takie ilości niezrozumiałych decyzji, że byłem na pograniczu usunięcia tej gry. Pewnie sobie myślisz, że pierdzielę głupoty, co? To spójrz na to. D L C, które powinno być na kilka godzin, zajęło mi kilka dni przez kretynizmy. Ale dość o tym. Idziemy do pierwszego pucharka. Gra zaczyna się, gdy John w swojej super piżamie wiąże własną żonę i syna, by go nie zjedli. Wszystko pięknie, fajnie, z dawką żałosnego humoru, a całość można podsumować w taki sposób.
What is going on? I haven't got a fucking clue.
Zaznaczę od razu, że to D L C jest małe, ale długie, jeśli robicie sto procent, bo jest R N G, o którym powiem. Oj, powiem. Ale jak na razie to zabijcie Sasquatcha, bo chcę zjeść wszystkie grzyby w Tall Trees. A my nie możemy pozwolić, żeby zjadł wszystkie grzyby. A tak przy okazji, czytam właśnie na poradniku, że sto procent w Undead Nightmare jest prostsze od podstawki i powinno zająć koło dziewięciu godzin. No to w takim razie ja jestem chyba specjalny i zalewam swój bak denaturatem. Grałem sobie dalej i mi wpadło Jaja Man by D, czyli trofeum za zrobienie dwóch misji fabularnych. Tutaj niczego ciekawego wam nie powiem bez wchodzenia na poziom filozoficzny, że John zadaje się z takimi przychlastami jak Nigel albo Seth, przez co on sam odbierany jest jak przychlast. Mowing Them Down to trofeum tak denne, że wymaga glitcha do jego zrobienia.
That's really impressive. Whoa. Whoa, just, whoa. Bravo. Wow.
De facto jest to trofeum z podstawki, ale można je skończyć w D L C, co polecam. Musimy zabić pięciuset wrogów za pomocą broni stacjonarnej i nie byłoby z tym żadnego problemu, gdyby nie to, że w całej grze użyjecie jej ze trzy razy, przez co jest tylko jeden sposób na zrobienie tego pucharka. Glitching! W Undead Nightmare idziecie do El Presidio i strzelacie z armaty do zombiaków. Zombiaki się respią, jeśli na nie nie patrzycie i... Co za okrutne trofeum. W D L C jest mechanika osad, ale nie, nie są to osady jak w Arku albo w Minecrafcie. Każde większe miasto jest opanowane przez zombiaków i my musimy je wyczyścić, by było znów dostępne. A przy okazji dostajemy nową broń. Te osady są od czasu do czasu ponownie atakowane, a jeśli spowodujemy, że wszystkie osady są wyzwolone w tym samym czasie, to dostaniemy trofeum. Wow! A i stójcie daleko od ludzi, ponieważ zombiaki mogą się zrespić za nimi i macie pograne. Okrutne to jest. Oglądasz animce?
Jeśli tak, to widok zakonnicy z gnatem cię nie zdziwi, a jeszcze bardziej nie powinien cię dziwić fakt, że misja może się zgliczować i w cutscence może zjeść was zombiak. W każdym razie po skończeniu wątku siostry przełożonej dostajemy trofeum i idziemy umierać. Dobra. Tutaj kończymy fabułę, która w sumie kończy się po fabule z podstawki. Cała fabuła zajmuje dosłownie chwilę i pokazuje, że za wszystkim stoi Abraham Reyes i Seth, ale nikt o to nie pytał. Zostajemy zombiakiem, który nie może zmieniać ubrań i dostajemy konia. Śmierć. I tutaj śmierć poniesie także wasza psychika, jeśli nie macie szczęścia tak jak ja. A czemu? I widziałem, a oto siwy koń, a temu, który na nim siedział, było na imię śmierć. Od teraz grindujemy mapę w celu zrobienia stu procent w grze. Wszystkie trofea, jakie mi zostały od teraz, to grind, grind, grind i jeszcze troszeczkę grindu. Chupacabra. Musimy znaleźć i zabić Chupacabrę. Brzmi, no, dosyć prosto, ale nie! Nie jest! Boże jedyny, co za okrutne trofeum, które nie szanuje mojego czasu jako gracza! Po pierwsze, to wy macie glitcha. Jeśli nie oswoicie Famine, czyli jednego z koni apokalipsy, za pierwszym razem, to jest szansa, że Chupacabra się nie zrespi. Po drugie, Chupa może się zdespawnować sama z siebie i już więcej się nie pojawi. Po trzecie, by Chupa się zrespiła, musicie skończyć rangę czterech wyzwań Undead Nightmare Hunter Challenge, więc prawdopodobnie będziecie tyrać wyzwania kilka godzin, by w ogóle mieć szansę na respa tego ścierwa. No i teraz mamy zdobycie piątej rangi w każdym wyzwaniu w grze. I Boże jedyny, jak mi się o tym nie chce w ogóle mówić. Po pierwsze, Famine jest zgliczowana i mi osobiście zrespiła się po około dziesięciu godzinach. No ale dobra, dobra, żarty na bok, bo za chwilę tutaj wszyscy ogłuchniemy. Te wyzwania idą jakoś tak. Undead Hunter jeden wymaga zabicia stu zombiaków i dwudziestu pięciu bolterów. Undead Hunter Rank dwa wymaga zabicia dwudziestu pięciu bruiserów i piętnastu recherów. No, zombiaki to zombiaki, boltery to, jeśli dobrze pamiętam, to są szybkie zombiaki, bruisery to są tanki zombiaki i rechery to są takie zielone zombiaki, co plują na was. Undead Hunter Rank trzy wymaga zabicia dwóch zombiaków za pomocą eksplozji Rechera. No, w sumie robi się to samo podczas czyszczenia jakiegoś miasta, nie skupiałem się na tym zbytnio, po prostu to się stało. Ranga czwarta wymaga zabicia dwóch niedźwiedzi, pięciu wilków i trzech pum za pomocą pochodni. To jest tak debilne, że szkoda gadać. Najlepiej zrobić to na grzbiecie konia, takiego jak Pestilence, ponieważ jest on praktycznie nieśmiertelny i machamy sobie tą pochodnią na lewo i prawo. Problemem jednak jest znalezienie tych zwierząt, bo się po prostu nie respią przez glitche. A, no i Undead Hunter Rank pięć to Chupacabra, y, więc odsyłam jakieś trzydzieści sekund wstecz w tym filmie. Undead Sharpshooter Rank jeden. Zabij pięć zombie w dziesięć sekund używając rewolweru. Żaden problem.
Undead Sharpshooter Rank dwa. Strzel w głowę dziesięciu zombiakom pod rząd. No, chyba, chyba łatwo, nie? Undead Sharpshooter Rank trzy. Zabij pięć płonących zombie jednym użyciem Deadeye. No po prostu podpalacie grupę zombiaków i je kasujecie. Łatwizna. Undead Sharpshooter Rank cztery. Używając jednego użycia Deadeye zabijcie po jednym typie zombiaka. Brzmi ciężko, ale pod bramą El Presidio jest mieszanina wszystkiego. Dość proste, po prostu lecicie tam, odwracacie się i e, one się respią po prostu za wami. Undead Sharpshooter Rank pięć. Używając karabinu snajperskiego zabijcie pięć zombiaków w osiem sekund. I jeśli dobrze pamiętam, nie, nie możecie chyba używać Deadeye, ale nie jestem tutaj pewny, już trochę pamięć mi szwankuje. E, ale El Presidio, po prostu El Presidio. I cztery konie apokalipsy to jest po prostu apokalipsa. Jest to glitch na glitchu, co jest dla mnie niezrozumiałe i debilne, ponieważ takim głównym daniem tego D L C są właśnie te ocharchane, zaplute, parchate, stęchłe, wygłodzone, owrzodzone, obsrane, śmierdzące konie. War znajdziecie bez problemu, po prostu. Nagle pojawi się gdzieś obok Tumbleweed i tyle. Famine pojawi się gdzieś przy pierwszym wejściu do Meksyku i jak go nie złapiecie, to koniec. Ciul, Amba, Fatima, było i nima, po prostu znika. Death najłatwiej zdobyć po prostu kończąc fabułę i Pestilence lata gdzieś na mapie obok Tall Trees lub Thieves Landing. Tylko że znalezienie tego konia zajęło mi jakieś pięć godzin, jak można to tak spierd... No i potem to musicie znaleźć jeszcze tylko skarby, ale to już po prostu odpalacie mapkę z Google i lecicie po kolei. Jednorożec. By zdobyć jednorożca, musicie zabić Chupacabra i zrobić wszystkie wyzwania koni, chociaż tak w sumie to musicie zrobić wszystkie wyzwania w całej grze. Jednorożec pojawia się w Diez Coronas obok Torquemady, centralnie pod trzema końmi na mapie. Nie dostaniecie powiadomienia, że się zrespił, więc musicie go wypatrzeć. I ja osobiście nie miałem z tym problemu, bo pojechałem tam od razu po zrobieniu wyzwań, a dokładniej od razu po zabiciu Chupacabry i on się tam po prostu pojawił. To było dosłownie dwadzieścia, może trzydzieści sekund. Trochę szkoda, że nie da się go wezwać ponownie, ale z drugiej strony właśnie skończyłem to zasrane D L C i nie muszę do niego wracać. Strasznie zmarnowany potencjał przez błędy. Jeśli chcecie w to zagrać dla zagrania, to śmiało, ale sto procent wyciśnie was i pokaże, czym jest zło i cierpienie. Dark Soulsy? Zagraj w Undead Nightmare, mordo. Trzymajcie się.